Witamy w jeszcze więcej, czyli jeszcze więcej tego, co było wcześniej. Tym razem prowadzący mniej więcej nie zrobili nam żadnego pranka i my nie musimy nic robić specjalnego na jeszcze więcej.
To prawda. Ten rolling joke będziemy kręcili cały czas.
Tak, do samego końca.
Niech to, niech to. No dobra, na koniec świata jeszcze dalej, jak to się mówi.
Tak.
Jeśli chcecie wziąć udział w telewizyjnym quizie, ale chcecie też poczuć dreszczyk emocji, Dero Dero będzie dla Was idealnym show.
<laughs> Mam ochotę wziąć w nim udział teraz już.
Dero Dero? Tak?
Dokładnie tak.
<laughs> Okej. Uczestnicy muszą rozwiązywać zadania jednocześnie. A. Biorąc udział w ekstremalnie stresujących wyzwaniach.
No to jak brzmi jak ten program, biorę A.
Okej. B. Będąc w trakcie porwania przez siły specjalne.
To brzmi jak ten program, biorę B. <laughs> Nie, jednak A.
Ja uważam...
Ja wierzę, że A.
Nie, no A jest chyba... A jest chyba... Dam B.
Tak, ale B bardzo bym chciał.
Tak. B jak siły specjalne daje.
Wyobrażasz sobie teleturniej, że wysyła zgłoszenie na przykład do ambasady teleturnieju i oni ci zamawiają.
No. Ambasady teleturnieju.
Tak, jest specjalna ambasada teleturniejów w Japonii, jest specjalny rząd powołany.
No. Jest taki kraj teleturniejowo i tam jest <laughs> ambasada jest tego kraju.
<laughs> Słuchaj, bo w Japonii jest niezależny zawsze minister edukacji od rządu panującego obecnie.
No. Mhm.
Tak również jest minister teleturniejów. Niezależny jest od panujących rządów.
Słusznie. Ja uważam, że w Japonii powinien być taki minister.
Dokładnie.
Dzięki temu właśnie przechodzą takie głupie rzeczy.
No i słuchaj, i możesz, jak się zgłosisz, to właśnie mogą losowo do ciebie swatting wysłać. I wtedy przychodzi z kamerą i kręcą twoją reakcję na to.
Okej. A jest poprawną odpowiedzią. Wyzwania przewidywały powoli zapełniającą się wodą... Co?
Celę więzienną czy cienkie deski zawieszone nad przepaścią, chowające się powoli do ściany.
Jezu.
Jak wszyscy wiemy, w Japonii jest dużo przepaści, nad którymi można było to nagrać.
Jest Dero, widzisz? I tutaj znak ucieczki.
Dero, dero.
O, Takeshi Castle! Wiesz, co to jest?
Nie mam pojęcia.
Nie grałeś w Warcraft Takeshi Castle? To ja wiem akurat.
A, to wiesz co?
To ja znam akurat.
Kojarzę już. Jak powiedziałeś, że mapa, to mi się już zaczęło kojarzyć.
Dobra. To teleturniej, w którym uczestnicy mają za zadanie dostać się do zamku, pokonując po drodze różne przeszkody.
Tak.
W jednym odcinku musieli jednak pokonywać je w stroju. No właśnie, teraz w jakim stroju? No wiem, że taki coś...
Tygrysa.
Sumokoj.
Albo, o Jezu, sum. Aaaa! Dobra. Byłem <laughs> bliżej.
Żółwie!
Ostatecznie byłem bliżej.
Dobrze, to jeżeli chcemy iść gatunkowo, czy żółwie, gady, czy płazy, nie wiem, są bliżej do tygrysów, czy do ludzi?
No, jak wiesz, on wygląda trochę bardziej jak zawodnik sumo. Tutaj muszę ci przyznać.
Jest większy, gruby, powolny. Zawodnicy sumo nie są tacy wolni.
No, ale właśnie to tym bardziej masz rację, ponieważ sumo, zarówno sumo, jak i żółwie wyglądają na wolnych, ale jak się wkurzą, są bardzo szybsi.
Dobra, no to... Dokładnie. Więc ja dostaję 1000 punktów w takim razie otrzymuję, bo byłem najbliżej, więc idziemy dalej.
Tak samo jest z zawodnikami sumo. Tak.
AK Bingo to show, w którym możemy obserwować różne typy dziwnych wyzwań. Zazwyczaj pozwalają zmierzyć...
Jakby to było amerykańskie show, aka Bingo brzmiało naprawdę.
To byś strzelał z kałasza.
No właśnie, za każdą poprawną odpowiedź.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Pozwalają zmierzyć się ze sobą dwóm uczestniczkom. Jedno z takich wyzwań zakładało A. Rzucanie w siebie żywymi ośmiornicami, <laughs> przyklejając je do oponenta. B. Dmuchanie w usta żywym karaluchem.
Uważam, że rzucenie ośmiornicą komuś w głowę jest...
Nie, ja chyba widziałem to show.
Tak? Z karolkami?
Tak, i wydaje mi się, że to będzie cudowne.
Znaczy najlepsze w tych japońskich teleturniejach jest to, że to wszystko pasuje.
Tak, i to idzie na miniaturę. To idzie na miniaturę, to idzie na miniaturę z mniej więcej. To jest miniatura mniej więcej. Ten kadro tutaj, to jest miniatura na mniej więcej teraz.
Jest piękny.
Jest za dobry. Janek, dlaczego to nie było w głównym odcinku?
Jest piękny.
To jest miniatura przecież.
No. Moi drodzy, tym pięknym akcentem możemy zadać Mandziowi pytanie, które ci się najbardziej teleturniej podobał?
<laughs> Oczywiście, że ostatni ten.
Ostatni?
Największy strach, słuchaj.
Takeshi Castle było fajne, nie wiem, czy widzieli, tam mają dużo różnych takich dziwacznych wyzwań. I ja uważam też, że wyjątkowo intrygujące jest granie w tchórza, czyli chowanie się z płatem mięsa na czole.
Nie miałem okazji zobaczyć oryginału. No to nie zrozumiałem do teraz, o co chodziło w tej grze, ale jestem bardzo...
Że jak wychodzi sobie jaszczurka, ona chce cię zaatakować i wychylają się 8 osób, które mają płat mięsa na czole. I jakby musisz się chować.
Wow, i taka powolna eliminacja po...
Musisz się chować przed nią, bo ta jaszczurka robi tak ks, ks na ciebie.
A! Okej, to się zaczyna robić całkiem ciekawe.
No, tak. Bo jaszczurka są tak groźne. Jaszczurki mają dużo wspólnego ze smokami, więc to trzeba pamiętać. No możecie mieć też wiele wspólnego z nami, moi drodzy, będąc każdy wtorek, czwartek oraz sobotę na odcinku Jeszcze Więcej, Mniej Więcej. Widzimy się w następnych materiałach.
A...
Cześć!